Wyrzutni rakiet kierowanych. Łączna wartość pakietu wynosi dziesięć miliardów dolarów.
Siemanko, to znowu ja. Idziemy dzisiaj grać w Toca Boca.
Departament Stanu U S A skierował do Kongresu oficjalny wniosek o aprobatę decyzji o sprzedaży Polsce kolejnych blisko pół tysiąca HIMARSów.
Wchodzimy na serwer. Ym,
Mowa o osiemnastu zestawach oraz czterystu sześćdziesięciu ośmiu elementach, które będą zainstalowane.
dobra, prezent sobie odebrałam, ale mam buga i mi się coś stało i dlatego.
Jeżeli popatrzymy na doświadczenia ukraińskie, to jest najskuteczniejsza broń, która zatrzymuje inwazję rosyjską na Ukrainę.
Tak, ja sobie włączę szybkość trochę.
Strona polska przystąpiła do negocjacji cen.
Zaraz, zaraz się.
Metra. O potrzebie wzmacniania naszej armii mówił premier podczas gali wręczenia nagród Człowieka Wolności tygodnika Sieci.
Jestem z powrotem. Dobra. I tak wygląda mój dom.
Wolność, w szczególności w naszych warunkach, w sytuacji Polski, musi iść w parze ze wzmacnianiem bezpieczeństwa.
To, to jest mój mąż i ja. On, oni właśnie idą do dzieciaków.
Tytułem Człowieka Wolności został uhonorowany wicepremier Mariusz Błaszczak.
Bo dzieciaki są na górze.
Niemiecki minister obrony z wizytą w Warszawie Borys Pistorius odwiedził miejsce upamiętniające zbrodnie Niemców popełnione na Polakach i Żydach w czasie drugiej wojny światowej.
Chore, nasze trzy psy tak swoimi kartkami.
Rozmawiał też z szefem obrony Mariuszem Błaszczakiem na temat dostarczenia ukraińskim siłom czołgów Leopard dwa.
Dobra, na górę. Zobaczymy się, jak będziemy. No. Dobra, yy, jak to powiedzieć, to jest pokój młodszej córki, tu jest pokój starszej
Berlin dał też zielone światło na przekazanie ponad stu czołgów starszej generacji Leopard jeden.
pięć miliardów złotych wpłynęło już do Polski w ramach nowego unijnego budżetu, poinformował dziś premier.
córki, znaczy średniej, Boże, to jest średnia.
To pieniądze z perspektywy finansowej na lata dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwadzieścia jeden, dwa tysiące dwadzieścia siedem, które pomogą polskiej gospodarce.
A to jest starsza. Dobra, ja idę do średniej, żeby, no do Laury powiedzieć, żeby odrobiła lekcję.
Unijne fundusze to szansa, by nasz kraj rozwijał się szybciej i w bardziej zrównoważony sposób.
Dobra.
Teraz Polska jest największym beneficjentem polityki spójności spośród wszystkich krajów wspólnoty.
Laura, tak? Odrobisz lekcję?
Jeżeli chodzi o polski rząd, wynegocjowaliśmy ponad siedemdziesiąt sześć miliardów euro.
No, tak, odrabiam właśnie. A możesz mi nie przeszkadzać?
Te pieniądze to jednak dużo więcej niż wsparcie finansowe.
No dobra.
To dowód na europejską solidarność.
Idę do małej, zobaczę jak tam.
Pozyskane środki wspomogą między innymi budowę nowoczesnej sieci dróg, edukację, rozwój rynku pracy czy kulturę.
Chcesz biurko malutka? Tak. To jeszcze kupuję i jutro może przyjdzie.
Premier Mateusz Morawiecki zaapelował do Donalda Tuska o zdecydowane odcięcie się od polityki prorosyjskiej.
Jej! Mogę inną opaskę, bo ta trochę mnie denerwuje.
Aby odciął się od swoich błędów, które zaczęły się piętnaście lat temu równo podczas jego wizyty na Kremlu.
Jest zbyt słodka. No, proszę.
Aby przyznał się do wielkiego błędu geopolitycznego, wielkiego błędu strategicznego, który, w który brnął.
Dziękuję. Ua, kurde, nos mnie denerwuje.
Według szefa rządu wizyta ówczesnego premiera w Moskwie zapoczątkowała szereg wydarzeń, które na niekorzyść Polski zacieśniły stosunki między oboma krajami.
Może sobie usiądę, bo nos mnie denerwuje.
Miało to zachęcić Putina do prowadzenia imperialnej polityki wobec naszego regionu Europy.
Do chwilka.
Jest wyrok dla Andrzeja Poczobuta, działacz mniejszości polskiej na Białorusi.
O, o, teraz lepiej.
Dziennikarz został skazany na osiem lat więzienia o zaostrzonym rygorze.
Odrobię tę lekcję. Ja w sumie też idę już odrobić.
Decyzję sądu w Grodnie potępiły już polskie władze.
Uff, nie mogę trafić na czas.
To nieludzki wyrok białoruskiego reżimu i kolejny akt prześladowania Polaków na Białorusi, napisał na Twitterze premier Mateusz Morawiecki.
Nad kolkiem się odkryje?
Działacz Związku Polaków na Białorusi jest więziony prawie od dwóch lat. Białoruski reżim oskarża go o wzniecanie nienawiści oraz wzywanie do działań na szkodę Białorusi.
Sąd nad Andrzejem Poczobutem to jest znęcanie się nad człowiekiem, który nie zdradził swoich zasad i nie poddaje się.
Proces rozpoczął się w połowie stycznia i toczył przed sądem w Grodnie. Rozprawy były utajnione.
Dobra.
Organizacje praw człowieka uznają Poczobuta za więźnia politycznego. Prezydent to druga zagraniczna podróż od wybuchu wojny.
Parę, parę godzin później.
Ukraiński przywódca spotkał się z premierem Rishim Sunakiem.
Dobra, ja...
Wygłosił też przemówienie w parlamencie, podczas którego wręczył speakerowi Izby Gmin hełm jednego z asów ukraińskiego lotnictwa.
Dobra, kładź się już spać. No w sumie i tak miałam się już kłaść.
Na hełmie napisane jest: mamy wolność, dajcie nam skrzydła, abyśmy mogli ją bronić.
Sorry, nie wyłączyłam yy, wyciszenia w telefonie. Już, no właśnie o tym mówiłam.
Zełenski został przyjęty na audiencji przez króla Karola trzeciego.
Dobra, widzimy się jak odbiorę.
Odwiedził też ukraińskich żołnierzy szkolących się. Usunięto gruczoł piersiowy, by zapobiec rozprzestrzenianiu się nowotworu.
Dobra, jestem ponownie i możemy grać. No, no to ja się kładę.
Przypadki raka piersi u tak małych dziewczynek są niezwykle rzadkie.
Dobra, museczkę.
Wracamy do kraju. Po polskiej stronie Tatr jest już otwarte, ale ryzyko lawin nie minęło. Trasy powyżej górnej granicy lasu są tak zasypane, że poruszanie się po nich jest bardzo trudne.
Dobra.
Droga do Morskiego Oka i szlak z Roztoki do Doliny Pięciu Stawów Polskich są wciąż zamknięte.
Ja idę małą po położyć, a ty weź tą.
Na Kasprowym Wierchu niemal sto osiemdziesiąt centymetrów śniegu. Na halę gąsienicową Kondratową czy do schroniska w Chochołowskiej można wędrować.
Chodź, malutka.
Się już zasnęł, bo jest to teren zagrożony lawinami.
Yy, co ty tu może, może? Sobie to założysz.
Po słowackiej stronie uratowano turystów, którzy zlekceważyli komunikaty o zagrożeniu lawinowym. Tamtejsi ratownicy pomogli matce z rocznym dzieckiem i mężczyźnie, który w głębokim śniegu stracił siły.
No, nienawidzę misia.
Pisał, że pomaga policjantom w akcji, oddał oszustom ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
No nie położyłeś, nie powiedziałeś jej, no nie, zapomniałam. Mam się kłaść spać, jak rozumiem, że się to, jak, jak się drzecie.
dziewięćdziesięcioczterolatek zgodnie z instrukcjami fałszywych funkcjonariuszy zostawił reklamówkę z gotówką przy drzwiach do budynku.
Tak. Dobra.
Zatrzymano dwie osoby. Mówimy o osobach, które będą odpowiadać przed, bezpośrednio przed sądem do spraw nieletnich i całe, całe pieniądze udało się odzyskać.
Mm. Dobra.
Piętnasto- i szesnastolatek wpadli w zasadzkę prawdziwych policjantów.
Łopatkę sobie położę tu. Dobranoc. Dobranoc.
Tragedia w Wygnanowie koło Opoczna w Łódzkiem. Nie żyje czteroletni chłopiec, a matka z dwójką pozostałych dzieci trafiła do szpitala. Rodzina zatruła się prawdopodobnie jedzeniem.
Będą bardzo istotne, wiążące dla nas zarówno sekcji zwłok, jaką zarządził prokurator, właśnie sekcji zwłok.
Dobra, jedziemy na dół. Widzimy się na dole.
Jedni budują modele samolotów, inni zamki z piasku, a oni Druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Gdańsku przez osiem miesięcy pracowali w pocie czoła, niemal każdy weekend.
Dobra, jesteśmy z powrotem. My się też idziemy kłaść. Bo jutro trzeba wstać i wysłać dzieciaki do szkoły. Do przedszkola, no.
Z trzech używanych osobówek, które dostali od policjantów, złożyli jedno, ale za to sprawne auto.
No kobito, zapomniałaś, że są ferie. Ale my i tak musimy chodzić do pracy. A no tak.
Samochód właśnie zaczyna służbę jako pojazd ratowniczy.
Mi się tak nie chce.
Strażacy włożyli w jego budowę mnóstwo serca.
Przykro, ale musisz.
Czasem, jak przy oklejaniu auta, musieli zdobyć zupełnie nową wiedzę.
Teoretyczne umiejętności zdobyliśmy w internecie, ale to tak się troszkę nie przeplatwało z praktyką.
Gdzie to? No a po co? Dobra.
W praktyce wszystko zrobili sami, nawet naprawiali niektóre części silnika.
Procedura na przykład dokręcania samej głowicy była ciężka.
Ta wiedza nie może się zmarnować. Ochotnicy idą więc za ciosem i planują remont busa.
Dobra.
Zapału wystarczy im jeszcze co najmniej na kilka wozów.
Ja sobie tu położę.
Kibicujemy. Wraca jutro.
Toca Boca startuje teraz już Ekstra.
Nie powinno być odwrotnie, ale dobra.
Do zobaczenia.
Widzimy się rano. Dobra, jest już dzionek. Ej, wstawaj! Co jest? A to ja chyba będę musiała obudzić, ale dobra.
Już teraz w jedynce wieczór teleturniej Jaka to melodia.
Ja, ja lecę do pracy.
Na scenie gwiazdy Andrzej Piaseczny, Katarzyna Zielińska, Honorata Skarbek, Eleni i Francesco Monte. Na nowe spotkanie Teletoru zapraszamy o osiemnastej dwadzieścia.
Tak samo jak ja. Ja też lecę do pracy. Bo to jest tak.
Wieczorem o dwudziestej trzydzieści nowy odcinek serialu Korona Królów Jagiellonowie, a zaraz potem o dwudziestej pierwszej relacja z uroczystej gali Człowiek Wolności Tygodnika Sieci.
Obudzę tylko dzieciaki i będzie elegancko. Dobra. Dobra. Co idzie? Ja robię śniadanie, a ty im rób...
Na program zaprasza sponsor.
Y, ja zrobię im śniadanie, dobra.
Producent leku na silny ból i skurcze brzucha. Skopolan Compositum.
O no tak, my nie mamy nic w lodówkach.
Na utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi.
Dobra, im spaghetti zrobię. Dobra, śniadanie gotowe. Teraz musimy czekać na dzieciaki i na ojca oczywiście. Boże, jedyna! No co, maseczka przed snem, nie wolno?
I teraz przechodzimy dalej do gry. Zuzanna.
Lady Gaga.
Lady Gaga.
Dobra, ja jestem gotowa.
Niestety nawet nic nie zabrzmiało.
No dobra, tylko zjedziemy na dół. Wy nie idziecie przykro do szkoły, bo macie ferie. Cała rodzinka zjadła i widzimy się w następnym odcinku. Pa!